Hej, cześć, witajcie, z tej strony Franko. Dzisiaj jesteśmy w, od bardzo dawna w grze Amazing Frog. Jest, ja sobie dopiero przypominam, co, jak tu się co, cokolwiek robiło, ale no, jesteśmy w Amazing Frog, yy, więc ja dzisiaj chciałem wam pokazać, jak trzeba zabić Megalodona. Tylko trzeba się przebrać na łowców Megalodona. Jak mówiłem, trzeba się przebrać za łowców Megalodona. <laughs> mm. O! Łowcy Megalodona! Nie wiem, jak się, jak się zmienia kamerę, bo zapomniałem. Ale fajnie tak wrócić do gry. Następny, od, następny odcinek, jaki zrobię, będzie z gry Scrap Mechanic. Nie wiem, czy znacie, ale ze Scrap, Me- Scrap Mechanic będzie na pewno. Nie będę się nawet was pytał. Strasznie chcę go nagrać. Yy, może nawet będzie z Rectan Prime, ale to jeszcze nie wiadomo, bo się obraził. Więc tak średnio możliwe, ale raczej tak, raczej będzie. Ja mam już nawet plan. Ja już zabiłem Megalodona, ale za zabicie Megalodona dostajecie głowę rekina, którą można założyć. To lecimy. Trzeba mieć grappler hook. Mój pies mi właśnie wchodzi do pokoju. Ej, Gizmo, Gizmo, Gizmo! No nie. Ojeju. Przepraszam. Nie skupiłem się.
Okej, żeby zabić Megalodona, trze-, trzeba wziąć R P G, wyrzucić na razie gla-, grappler i mieć R P G, którego tutaj nie ma, a powinien być. Więc trzeba zespełnić bronię i liczyć na, na szczęście z R P G-iem. Chociaż w sumie nie, nie trzeba akurat R P G. Nie trzeba akurat R P G. Coś. Można po prostu... Okej, jeszcze jakaś broń. No jest i chyba ostatnia, to teraz jest... No jest kusza, czyli biorę laserowy w ten. I... Oj! Pojawiły się R P G. A, bo nie zespełniłem broni wcześniej. Kumam. Chyba. To lecimy. No, wyłączymy się znowu. Ojeju, no nie. O, leci. Już. Fajny jest ten plecak w sumie. Zazwyczaj używam czerwonego plecaka. Okej, jesteśmy na miejscu. Ej, halo, nie, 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 nie tak daleko. Co się dzieje? Pup. Nie, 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 nie. Okej, nie wybuchło. Halleluja. Frog gaz. Aha. No nie! Za, to nie w tym momencie. Okej, już jest. Więc tak, teraz to trzeba wrzucić do paszczy Megalodona i liczyć się znowu na szczęście, że nie zje nikt was, więc Ale ja densuję. Patrzcie, jak tą łapką wymachuję. To jest taniec wygranej, której jeszcze nie zdobyłem. No, zdobyłem, ale już, ale już kiedyś. Jakby to nie trzeba się przebierać w strój łowcy. Ja po prostu się przebrałem. Chociaż wolałbym, żeby w ogóle był jakiś normalny strój, a nie, nie jeśli jeszcze taki, jeszcze taki robiony, normalny, że nie, nie taki, e, nie w kształcie żaby, tylko normalny. Ale na to liczyć raczej nie można. I zaraz powinien się pojawić Megalodon. Okej. Leć, leć, Fra... O Jezu. O nie, dlaczego akurat... Akurat musiał mnie, co? Ale patrzcie, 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 patrzcie. No, mi się uda. Ja wam mówię, mi się uda. Masz Megalodon. Ty, Megalodon. No masz tutaj, patrz, patrz. Jedz to, jedz to. Ej, bo wiecie co, bo jest duża szansa... Bo ja teraz ujeżdżam rekina, nie? Ale to nie, to nie o to chodziło. Okej, idę z nim na wyspę. Uuu. O nie, nie, nie zrobicie mi tego, nie w tej chwili, nie w tej chwili. Chyba że butlę z gazem zjadł. Nie. Mój, mój balon. Właśnie zjadł mój balon. Bo, i właśnie zjadł mnie. Pierdnij, żabo, pierdnij, pierdnij, proszę. Nie, nie ustawiłem checkpointa. Pamiętajcie, żeby takiego failu nie było. Jak najbardziej. Failo momento, momento, momento. Failo momento. Okej, teraz pełne skupienie. Pełne skupienie. A jak nie, jak nie macie plecaka, to będzie dużo trudniej, bo trzeba jeszcze mieć, to trzeba, e, e, trzeba mieć klucz do bramy, e, trzeba jeszcze mieć, a ja mam klucz do bramy, ale mi się nie chce otwierać. E, no to jeszcze trzeba mieć e, grappler hooki i inne takie.
Czemu literki w ogóle latają za, za nami? To jest bez sensu. Mi się to nie podoba. Ja tutaj muszę jeszcze zaatakować. Może to chodzi o to, że nasza żaba tak krzyczy. Tego nie wiem, tego nie wiem. Już dziesięć minut filmu, ojej. Tak szybko to wszystko mija. A, no właśnie. To spróbuję to złapać w, w czasie bycia w powietrzu. Złapać tę butlę naszą wielką. Przynajmniej trzeba zrobić, żeby megalodon to zjadł. Ojej, to jest najtrudniejsze w tym wszystkim. Ale na spokojnie powinno się udać. A teraz pierdzi żaba, widzicie? A jak y, była pożerana, to jej się nie chciało. O, jest megalodonik. Megalodonik. Patrz tutaj, chodź tu. Chodź tu, on musi to po prostu, on musi to złapać. No, ominął to, ominął to, ominął to. No jedz to, stary. Co, nie? No nie jadłeś obiadu chyba, nie? Jak jadł, no to, to mamy problemik. To mamy problem. On po prostu musi to zjeść. To jest najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Tak, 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 tak. Tutaj stary.
Ej, to jak, jak... No nie, nie, nie w tej chwili. Nie w tej chwili. Okej. Trzeba było wziąć przynętę. No pierdnij, pierdnij, po prostu musisz. Nie może się tak drugi raz zakończyć. Wiecie co, po prostu wam powiem. Trzeba dać mu butlę do buzi i wysadzić mu ją, ją w zębach, wtedy się wszystko, i wtedy wszystko będzie dobrze, ale jak widzieliście, mi się nie udało, więc więc, więc, więc ja będę chyba się z wami żegnał. Zakończę tu, to jako król kupa. No, tak wygląda król kupa, więc więc po prostu no właśnie, żaba, no właśnie. Więc po prostu siema!